Hejka, z tej strony witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wam powiem, że PATRIX wrócił na BlockStarPlanet. Zobaczcie sobie, jedną godzinę temu, dwadzieścia jeden godzin temu, jeden rok temu, w sensie sześć dni temu i słuchajcie, wrócił na B S P. To jest naprawdę szokujące, że wrócił na B S P. Myślę, że on będzie tutaj teraz długo, nie wiem, może sobie V I P a kupi, ale na razie jest bez V I P a i patrzcie, nawet Beata Kasprzak jest o niego większa w ogóle. Patrzcie, on już nie gra. No. Więc szkoda, no ale... Aha. Pff. Jezus Maria. Dobra, no i tutaj patrzcie, on PATRIX wrócił. Jak możecie zobaczyć, w ogóle nie wiem, czemu on ma tutaj skina baby, ale ogólnie ładny ten skin jest w ogóle, tak. Tak, muszę powiedzieć. No, PATRIX zrób se skina na sezon piąty. No i patrzcie, wszyscy tutaj się dziwią, że on wrócił. I naprawdę mi się tak bardzo fajnie się cieszę, bo wreszcie, bo on był, jest bardzo fajny, tylko on bijał level nieuczciwie chyba. W sensie bijał nocami, nawalał i chyba miał autoclickera, tak jak pan Milson. No ale nie został bana, ani mu nie cofli level, bo nie wiem czemu. Zobaczymy sobie jeszcze pan Milsona. Pan Milson. Lubię tam wracać w ogóle. Naprawdę. Tak, nie ma level. I zero zero zero. No i słuchajcie, on teraz nagrywa takie tam piosenki. No, ale szkoda, że cofnęli ci z, może... No, no tutaj racja. Mm. Na bitwę lol. No. No i posłuchajcie, tutaj jest ten... Jest auto na klawę i na myszkę. <laughs> Jest auto na klawę. I na myszkę? Co? Też byłem w ten... Dobra, więc no, pokaż, więc PATRIX wrócił. Ja dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się, no i cześć. Możecie napisać, co sądzicie o tym, czy PATRIX kupi sobie V I P a i będzie grał więcej. Nie wiem, o co chodzi z tym mój Blockstar. Ktoś tu napisał, aha, nawet go zaproszę do i wyślę uśmiecha. No i tutaj on miał takie skiny. Yy, nie wiem, może zrobił, zobaczymy, czy zrobił jakąś fotkę. O, zrobił fotkę, jak był stary Nexus jedenaście miesięcy temu. No widzicie, to bardzo fajnie. I jeszcze zobaczymy sobie, czy, jakie ma tutaj jest zwierzaki. I zobaczymy sobie kryształy jego. On ma tutaj mało ma tych kryształów w ogóle. Ile on ma tych tobi? Jezus Maria. On jakiś bogaty. On jakiś bogaty był w ogóle. Wow, ale ładny, ładny to, to jest złotek w ogóle, ale on miał tutaj mało tego. <laughs> No i ja dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się, no i cześć.